Dzień dobry moi kochani widzowie. Ja z informacją do Was i podziękowaniem dla wszystkich tych, którzy chcą i pomagają jak potrafią. Czyli niekoniecznie moneta, bo przecież możesz mnie zareklamować na TikToku, jak i Facebooku, jak i w innych platformach, które sam chętnie odwiedzasz. To od Ciebie zależy, czy zechcesz pomóc i czy ja to zauważę. Jeżeli zauważę, to jak będziecie widzieć na fotce, to chętnie się odwzajemniam. Natomiast nie uczestniczę w takich manifestacjach, jak promowanie się poprzez vlogi, które mi się osobiście nie podobają i ja w ten sposób się na takich plecach nie chcę i nie będę piął. To proszę sobie wziąć do serca. Natomiast ślicznie zapraszam na odcinki, na live'y, starając się jak tylko mogę według swojej miary zdrowotności i oczywiście sprzętu, y, który zawdzięczam sponsorom. Także dziękuję uprzejmie za oglądanie i zapraszam serdecznie. Odwzajemniający się Marek Puma siedem siedem siedem. Hej!